Hejka widzowie, z tej strony WZIX7 jest chwilowo 7:50. Wstałem 7:45. Jeszcze zaraz zmęczony, no ale co? Nieważne nic. Ważne, że będzie dzisiaj najlepszy dzień. Dzisiaj 21. Otrzymuję swoje prezenty od Mikołaja. A to co? Idziemy po kalendarz? Dobra. Co my mamy w kalendarzu? 21, co? Tak, to tutaj. To jest Chocobons. To jest Chocobons. To jest Chocobons. Jak się otwiera. O, ten dobrze. Też. No ale uwaga. Mhm. No to co? Okej, jesteśmy. Czekaj. No, jak już mówiłem. Teraz jedziemy do fryzjera. A później idziemy po odbiór tego prezentu. No i świetnie pada. Jak widzicie, pada. No to co, jedziemy?
Mi się wydawało, że więcej niż tam.
Dobra, jestem u pani fryzjerki, a za chwilę wiecie, co będzie?
Znaczy, Magnolia to największa galeria w Europie, co nie? Także tam jak było 1000 osób, to tam każdy był. Ale w Płocku jak jest 600 osób w galerii, to ktoś tu
Po prostu będzie szybciej. A ja już się nie mogę doczekać. No to co? Idziemy?
Okej. Idziemy teraz do babci. Hejka. Okej. No to teraz idziemy do babci. Idziemy do babci, a z babci idziemy po prezent. Nagrywam teraz, no ale jest fajnie. Chodź. Okej. Powróci po to. Hejka! Mogę hipeski? Za chwilę będę. Cipeski! Dzisiaj po prezent idę.
A to co?
Teraz sobie o ten. Aj, kirwa. Okej, za chwilę będę. Dobra, jestem. Nie mogę nagrać, jak dostanę wam nagrody, bo chyba byście nie chcieli. Jest jakaś godzina, dwie? Nie no, nie, 2 godziny. No ale Godzina 30. No ale co mam? Prezent. Czy go otworzyłem? Oczywiście, że nie. Więc sam nie wiem, co jest w nim. Więc nie będę spoilerował, bo nawet nie mam niczym. No co? Idziemy otwierać?
Invisibility!
No dobra, jestem jeszcze w tym ubraniu, no ale co? A mamy prezent. No jak tutaj czuję, to powinien być głośnik i adapter, czyli no prawie to, co chciałem, bo jeszcze chciałem dwie karty, ale jak nie ma, nie ma problemu. Wystarczy mi głośnik i adapter. Zresztą miało być od 150 do 200, a chyba tu jest 150 około. No ale dobra, dobra, co ja bablem. Czas to otworzyć. Dobra, troszeczkę oderwałem tutaj taśmę, ale naprawdę ty nie wiem, co tam jest. Ale co? Jest głośnik, no co? Jest. Jest i adapter, no. I nie ma kart. No. Jest to, co chciałem. Jest to, jeszcze go nie otwieram. Bo to muszę chyba zrobić w domu. Ale jest, dostałem adapter i głośnik. Wartość 150 zł około. A mówili, że do 200 zł.
No, co mi dał? Wydruk niefiskalny. Aha, dobra. To jest jakiś kod. No. Mamy kod. Sorki. A co mamy? Mamy. Nie, ja nie korzystam z usług Apple. No, co? Nie potrzebujemy tego. No ale mamy. A najpierw zaczynamy od małej rzeczy. Tego oto. Dobra, mamy. Dobra, to mi niepotrzebne. Dobra, to później. No, mamy adapter. Mamy, wow. Czas go otworzyć. Dobra. Otwieranie jest bardzo łatwe. Jest tutaj taka naklejka. Musimy ją przeciąć. Najlepiej spróbuję jak najlepiej zachować pudełko, ponieważ według mnie jest bardzo fajne. To jest chyba jedno z najmniejszych pudełek JBL. Jest prawda? Jest papierowe. Na takie o coś. O. To jest jedno z najmniejszych pudełek. E? No. No dobra. Czas to otworzyć. No. Dobra. W końcu jest w moich rękach. Wow! O, patrzcie się na to. No to dobra. Mamy nasz głośniczek. Taki papierowy. Wygląda mi na papier. To jest papier.
Jakie cudo! Dobra. Po pierwsze, ten głośnik ma 3,1 watu mocy. Także może działać na 5 godzin na jednym ładowaniu. Dobra, na górze mamy przycisk włączenia, parowania, czyli do Bluetootha, zmniejszania głośności, podgłaszania i play and pause, albo następny utwór. To wygląda przepięknie. Przepięknie to wygląda. To jest takie do trzymania o takie. Poza tym mamy, o, właśnie odpadło. Poza tym mamy kabelek. Ładny. I także mamy instrukcję, której nie będę wyciągał. Tak samo jak nie będę wyciągać tę instrukcję obsługi, bo kto to czyta? Ja mam głośnik. Kurde. Ciągnąłem, to już nie schowam. <laughs> Smutna. A, chciałam to schować. No dobra. Przy tym będę wam mówić. To jest taki bardzo tani JBL głośnik. JBL. Kosztuje on około 120-130 zł w Media Expert. Jest on naprawdę spoko. Nie, nie żartuję. Jest naprawdę spoko. Jak mi mówili oczywiście. Dobra, będzie jak będzie. Chyba ja to wyciągnę od tutaj. Czemu oni zawsze w ruloniki to biorą? No i leży i dobra. Do wyrzutu. No to wizualnie jest bardzo ładny. Ale porównajmy to z Go trójką. No to dobra. Złapię tak. Tak wygląda to, tak wygląda to. Na przodzie no są różnice, to jest taki materiał. Taki materiał jak w takich lepszych głośnikach. A to jest metal. Taki fajny. No, a reszta jest zrobiona z chyba jakiejś gumy. Oczywiście. Obydwa te głośniki są wodoodporne, tylko że ten jest także kurzoodporny i obydwa można zanurzyć w wodzie. Maksimum to jest 1 metr.
Na 30 minut. No to jeszcze na dole to jest taka, żeby stała, tutaj są maluszki i wiele tekstu. Później zajmiemy się za test dźwięku. Mamy to. Obydwa głośniki będą na 50% głośności. No to co? Najpierw włączymy tego. O, czuć. O, on nie jest w trybie parowania? Tak przy starcie? Ten był. No, nieważne. Ma przycisk do parowania. Chyba. No to co? Łączymy. Mamy! No to co? Puścimy jakąś muzykę, nie wiem. Taką, która nie będzie miała jakichś praw autorskich, będzie no copyright. No dobra. Stawię tak bardziej jakieś 80-75% głośności. No to co? Najpierw słuchasz JBL Go. Ucha. Najpierw słuchasz JBL Go Essential. Dobra, pierwsze 20 sekund obydwu głośników. To jest dobre. To wibruje. Dobra. To teraz przełączamy się na tego. <laughs> Ale fajny dźwięk to zrobił. To nie jest sparowane. A jest. Mamy to. I też puścimy pierwsze 20 sekund. Też około.
Dobra, test ten bardziej wibruje, no bo ma więcej watów mocy, ten mniej, ale według mnie obydwa są dobre. <laughs> Obydwa są dobre, no. Który z nich bardziej bym polecił do, nie wiem, do jakichś 150? Oczywiście, że ten. Do 200 oczywiście, że ten. Nie? To są dwa najlepsze głośniki, jakie posiadałem. Tego będę korzystać chyba do komputera. No to co? Koniec. Dobra, mam paczkę. No, to nie jest paczka, którą dostałem. Ja po prostu bawię się w unboxing. Ja jakąś firmą austriacką wymyślę, ale dobra. Otwieramy.
Skąd ta pewność? Bo o tej ja wróciłem.
Masz tutaj starter.
Położyłem się tutaj, na kanapie.
No. Zwyczaj to chyba było, że to trzeba oderwać. No dobra. Mamy tak. Hi to the Vortex Phones Family. Dobra. Mamy adapter.
Kiedy się zorientowałeś, że doszło do włamania?
Głośnik.
Patrzę, okno otwarte, doniczka rozwalona, no i te ślady.
Igiełka do tacki SIM.
Zamknąłem okno. Zawsze zamykam.
Kabel do głośnika. Kurczę, jak tutaj dużo. Uwaga. Kostka i kabel ładujący. Karta Google Play. Telefon i pokrowiec. Płyta, gdyby się zepsuł i to wszystko w takim małym pudełeczku. To jest możliwe. Sam to zrobiłem. Jak wam się podobało? No hej, mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie i subskrybujcie i co?
Dlaczego ty to dla mnie robisz?
Bye!